Jestem zadowolona, że mamy Wigilię dla ubogich, mamy gorące posiłki, bardzo dużo paczek dla potrzebujących.
27. Wigilia na krakowskim rynku nieprzerwanie organizowana przez nas. Przygotowaliśmy jak zwykle pierogi, bigos, barszcz czerwony, paczki ze słodyczami, z suchym prowiantem, ze wszystkim tym, co udało nam się zgromadzić z naszymi partnerami, ale również z rzeczami, które dostajemy od osób, które spontanicznie robią zakupy, przechodzą albo wiedzą już od dłuższego czasu, że będziemy tutaj i dokładają się do tych paczek. My to przepakowujemy i natychmiast wydajemy osobom potrzebującym, więc zawsze też jesteśmy trochę zaskoczeni, co tam jest w środku, bo co roku jest coś innego. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą do nas przyjść, którzy chcieliby poczuć troszkę tej atmosfery świątecznej, ludzi, którzy często nie mają własnych rodzin, są samotni. Tutaj mogą chociaż przez chwilkę poczuć się ważni, poczuć, że ktoś coś dla nich zrobił. Chodzi o podzielenie się jakąś emocją, dobrym słowem, nawet uśmiechem, bo to bardzo często jest więcej warte niż wszystkie te rzeczy namacalne.
Nasi pacjenci są anonimowi, nie patrzymy, czy mają ubezpieczenie, czy nie. Po prostu chcemy zapewnić taką podstawową opiekę zdrowotną, konsultacje specjalistyczne, tutaj z endokrynologiem, z kardiologiem, z reumatologiem, czy też po prostu z internistą. Mamy lekarzy specjalistów z chorób zakaźnych, gdzie będą wykonywać takie podstawowe badania przesiewowe.
Problemy, z jakimi pacjenci przychodzą, są przeróżne. Od takich podstawowych problemów zdrowotnych, które pojawiły się w zasadzie z dnia na dzień, aż po takie bardziej, powiedzmy, skomplikowane problemy, gdzie już wiele lat zaniedbań w diagnostyce spowodowało trwałe zmiany w zdrowiu, które wymagają już hospitalizacji tak naprawdę. Dzięki temu, że tutaj mamy tą możliwość zdiagnozowania tych pacjentów, oni mogą rozpocząć swój proces leczenia, bo oni są bardzo często nieświadomi tego, że w ogóle są chorzy.